dziesięć tradycji wigilijnych, które odeszły w zapomnienie. Święta to czas pełen tradycji i zwyczajów, które kształtują atmosferę radości, wspólnoty i magii. Jednakże wśród popularnych praktyk istnieje wiele tradycji świątecznych, które kiedyś były powszechne, a dziś odeszły w zapomnienie. W tym filmie przedstawię Wam dziesięć zapomnianych już tradycji wigilijnych. jeden. Wigilia ze zmarłymi. Kiedyś w Wigilię spotykała się cała rodzina, ale zapraszano również zmarłych członków rodziny. Aby mogli się ogrzać, specjalnie rozpalano dla nich ogień, przygotowywano więcej jedzenia, a także stawiano dodatkowe nakrycia, tak aby wiedzieli, że zawsze znajdzie się dla nich miejsce przy świątecznym stole. Zalecane było ostrożne poruszanie się po domu, uchylano również okna i drzwi, aby dusze przodków mogły łatwiej dostać się do środka. Wystrzegano się wylewania wody, przędzenia, a nawet szycia, aby nie zranić przebywającej w domu duszy. Po skończonej wieczerzy nie sprzątano stołu. Przeciwnie, zostawiano na nim łyżki, miski, resztki potraw, chleb i opłatek, aby dusze zmarłych w noc wigilijną mogły posilić się wigilijnym jadłem. dwa. Wigilijne wróżby. Zwracano uwagę na pogodę, powtarzano ludowe porzekadło: jak na niebie jasno, to w stodole ciasno. Jeśli niebo było gwieździste, sądzono, że kury będą znosić dużo jaj. Niebo zasnute chmurami zapowiadało obfitość w krowie mleko. Panny natomiast nasłuchiwały, z której strony dobiega szczekanie psa. Z tej bowiem strony miał nadejść ich przyszły narzeczony. Popularny był przesąd, że jeżeli komuś zdarzyło się w ciągu dnia zasnąć, stanowiło to zapowiedź roku bez energii i werwy do życia. Pradziadowie zgodnie sądzili, iż wysmarowanie zębów czosnkiem gwarantuje, że w następnym roku nie będą ich boleć. Zjedzenie jabłka spowoduje brak problemów z gardłem, a orzechów z bólami głowy. Znacie inne przesądy? trzy. Sianko pod obrusem. Sianko pod obrusem ma sprowadzić dobrobyt dla domowników i stanowi dobrą wróżbę na nadchodzący rok. W niektórych częściach naszego kraju domownicy w czasie wieczerzy wigilijnej wyciągali źdźbła siana spod obrusa. Według przesądów osoba, która wyciągnie najdłuższe i proste źdźbło, będzie miała powodzenie w zbliżającym się nowym roku. A ta osoba, która wyciągnie połamane i krótkie, w kolejnym roku może spodziewać się kłopotów. Kiedyś siankiem po wigilijnej kolacji karmiono również zwierzęta, aby chowały się w zdrowiu. cztery. Jaka Wigilia, taki cały rok. Aby przez cały rok towarzyszył nam dobry nastrój, w Wigilię nie powinno się płakać. Nie są też dobrym pomysłem kłótnie, których potem możemy nie uniknąć przez cały rok. Nie powinno się też sprzątać. Trzeba również uważać, aby nie zachorować. W Wigilię pilnujemy swoich finansów, nie pożyczamy pieniędzy i oddajemy długi, aby nie martwić się o to przez następny rok. Dzieci miały być grzeczne, gospodarze pracowici, wszyscy mieli być dla siebie życzliwi i mili.
pięć. Zapomniane potrawy wigilijne. Są potrawy, które w niektórych domach jeszcze się gotuje, ale nie każdy już o nich pamięta. Jest to między innymi zupa z ryby robiona z rybich głów, karp na szaro w słodkim sosie, faramuszka, czyli świąteczna piwna zupa, moczka, czyli zupa z rozpuszczonego piernika, kisiel żurawinowy, siemieniotka, czyli zupa konopna, kutia czy kompot z suszu. sześć. Chodzenie na pasterkę. Tradycja pasterki, czyli nocnego nabożeństwa w dniu Bożego Narodzenia, była ważnym wydarzeniem społeczności. Dziś, w zgiełku przedświątecznych przygotowań, coraz więcej osób rezygnuje z tego symbolicznego aktu. siedem. Śpiewanie kolęd od drzwi do drzwi. Kiedyś ludzie często gromadzili się wokół domów, śpiewając kolędy i dzieląc się radością świąt. Tradycja ta, zwana kolędowaniem, zniknęła w wielu miejscach, ale warto przypomnieć sobie o magii wspólnego śpiewania. osiem. Wytwarzanie ręcznie ozdób świątecznych. Kiedyś ludzie spędzali godziny na tworzeniu własnych ozdób świątecznych. Wykonywane były między innymi ze słomy, papieru, szyszek, drewna czy gałązek. Dziś w erze gotowych dekoracji ręczna produkcja tradycyjnych ozdób zeszła na drugi plan. A kto z Was pamięta, jak kiedyś robiło się długie łańcuchy z papieru? dziewięć. Opłatek dla zwierząt. Tradycją na wsi było, że po wigilijnej wieczerzy gospodarze z dziećmi szli do zagrody i dawali po kawałku opłatka wszystkim zwierzętom. Nasi przodkowie wierzyli, że takie zachowanie ochroni zwierzęta domowe przed chorobami. Krowom opłatek dawała kobieta, ponieważ wtedy będą się darzyć i będą dawać dużo mleka, natomiast innym zwierzętom gospodarz, aby były silne i zdrowe. Opłatek miał również chronić zwierzęta od czarów. dziesięć. Łuska w portfelu. Na koniec wieczerzy koniecznie włóż łuskę karpia do portfela. Zapewni Ci to dodatkową porcję szczęścia i pieniędzy. Ta metoda powinna nie tylko sprawić, że na Waszych kontach nie zabraknie pieniędzy, ale również ochronić Was przed kradzieżami, oszustwami i lekkomyślnym wydawaniem funduszy na niepotrzebne rzeczy. Niektórzy twierdzą również, że łuski wigilijnego karpia to nie tylko magnes na pieniądze, ale także niesamowicie skuteczny talizman na szczęście i dobrobyt. Zapomniane tradycje świąteczne to dziedzictwo przeszłości, które warto przypomnieć. A jakie tradycje były u Ciebie w domu? Napisz koniecznie w komentarzu. Jeżeli podobał Ci się film, zostaw też suba i łapkę w górę. Wesołych świąt!